Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxim, a to kolejny odcinek z serii The Forest. Wróciły mi zwierzaki, Asterix i Obelix już nie żrą, więc jest dobrze. Może je upolujmy. Sprawdźmy, czy przechodzą przez mój mur. Au! Au! Biedactwo. Ile mam mięcha? Nie wiem. Nie wiem, chyba 3, 4, 5, 6. Coś mi się tak zdaje. I mamy dużo jaszczurek. Teraz nie będziemy głodowali. O to chodziło. O to mi chodziło. Jesteśmy prawie napełnieni. Napiję się, okej. Napiję się, jestem najedzony. I cóż, muszę was zawieść. Niestety dzisiaj będę robił dalej mur. Ale lepiej, bo też troszkę... Wiewiórka. Ale i fajnie. Lata ogonek. Impreza trwa nadal. Machamy ogonem. Fajne. Kurde, musiała... To są takie drgawki pośmiertne. Dziwne. Na swój sposób. Bardzo dziwne. Czekajcie, czy ja na nogach mam skórę? Jestem kanibalem. Nie, to nie jestem. <clears throat> Po prostu mięsożercą. Szopy. Co z nich leci? Ciekawe, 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 ciekawe. Nie, co to jest? Kurde, kolejna wiewiórka. Same wiewiórki tutaj, same jelenie. Jestem, kurde, w środku natury, naprawdę. Dobra, miesza gadania. Zrobię ten mur szybko. A potem obiecuję wam, że przewietrzymy się troszeczkę. W nocy, wiecie, wyjdziemy sobie i pozwiedzamy las. Co to jest? Słyszałem jakby takie... Nie wiem, co to było. Jakby coś się wspinało po drzewie. Nie może być. Dobra. Chyba jest bezpiecznie, więc przyspieszamy. Woo!
No dobra, koniec tego budowania. Już troszeczkę tutaj, widzicie, zbudowałem. Ładnie to wygląda, muszę tam jeszcze w dół pociągnąć to wszystko. Ale to już zrobię chyba na... Nie będę tego nagrywał. Po prostu pokażę wam w następnym odcinku, jak to wyszło. I doszedłem do wniosku, bo wiecie co, ja teraz tak siedzę sam w ciemnym pokoju. Bardzo się boję. Co chwilę idę tam dalej i dalej. Kurde, mam uczucie, jakby coś mnie obserwowało. Jakby coś na mnie miało zaraz wyskoczyć, bo pewnie tak jest, dzikusy coś się tu czają, kurde. Chcą mojego tłustego mięska. Ale no cóż, dzisiaj <laughs> chyba jednak nie pójdę do tego lasu. Ale w zamian za to wymyśliłem, że możemy porobić troszeczkę pułapek. Tak, pułapek. Żeby jakbyśmy mieli na przykład spieprzać szybko do naszej bazy, żeby po drodze wybić kilka dzikusów. No i chyba to dzisiaj zrobię, przynajmniej projekty. Jeszcze taka jedna sugestia od pana Grzegorza. Chyba tak, chociaż nie wiem. Jakby co to pomylę. Żeby wybudować platformę nad... Jakże, co ja powiedziałem, jakby co to pomylę na mój język. Jakby co to wspomnę albo poprawię w następnym odcinku. Żeby zbudować platformę, powiedział mi, nad...
Patrz, da się. Później to sprawdzę. Żeby zbudować platformę, wiecie, nad... Jakie to ma... Jaką to ma długość? Nad przepaścią naszą kochaną. Ciekawe, wiecie co? Naprawdę. Bardzo ciekawe. Spróbuję, naprawdę. Ale jak już dokończę tą moją bazę wypadową, no nie? Teraz, co tu tylko tyle trzeba? Dobra. Spajki. Okej, to wszystko tutaj. Gdzie są teraz pułapki? Gdzie tu mamy pułapki? Pułapki, pułapki. O, są. Animal Trap. Dead. Hu. Ale to fajnie wygląda. Pięknie, pięknie. Dobra. Zaprojektujmy. O, drewno. Czy ja będę potrzebował? Tak, będę potrzebował drewna. Do każdego praktycznie. Mało, ale będę. Dobra. Happy Birthday Trap. <laughs> Boże. Co to jest? Boże. Dziwne. What the hell? <laughs> Jak to funkcjonuje? Czekajcie, postawię. Wiecie. Gdzie są kolce? Tutaj? Dziwne. Aha, okej. To się tu napręża. I potem BUM! Jak ktoś tu będzie wchodził. Chyba tak. Sprawdzę. A to? No patrzcie, jakie ciekawe. Szubienica taka, ja pierdolę. <laughs> Niezłe. Myślę, że to gdzieś umieścimy, no nie? Gdzieś tutaj. O. Okej. Ktoś będzie, BUM! Złapie się i będzie wisiał. Genialne. Oczywiście wejście do mojej bazy będzie zabezpieczone. Co to jest takie? Sznur. Aha, to sznur jest. Mamy jeden sznurek, nawet dwa, nawet kilka. <laughs> Co jeszcze jest? Nic więcej. Dobra, to po kolei. Nie wiem, czy ta pułapka działa tak, czy tak. Chyba tak. Chyba tak. <laughs> No, coś mi się wydaje, że tak. Zbudujmy. Przynajmniej tą. Ta potrzebuje patyków i jeszcze jednego kamienia. Dużo patyków.
Ile mogę patyków wziąć i przynajmniej dokończmy. O, jeszcze jeden patyk. Dobra. Patyki dokończone, teraz 4 i tu 4 po jednym drzewku. Na to wszystko. Oby to tak nie działało, że ja jak to wejdę, to też się kuźwa powieszę. Wiecie co? Zapiszę. Zapiszę. Jakby coś, to odpiszę. <laughs> Wiecie. A tak korzystając z okazji, pozdrawiam Gasiora Game. On jest jeden z moich fanów. Pytał się, czy go pozdrowię. No i pozdrawiam. Dzięki wielkie, że o mnie oglądasz. To jest jeden z moich pierwszych fanów. Taka malutka dla fana. Ogólnie będę was też pozdrawiał. Ci, co mnie oglądają, ci, co się wykazali albo coś mi pomagają. Czemu nie? Znajdę czas, żeby pozdrowić. Chyba, wiesz, kurde, mi dupy nie urwę, jak kogoś, kurde, raz nie pozdrowię albo kilka. <laughs> Ogólnie Gasior mi tu pomaga, mówi, co mogę robić. Czy nie wiem, czy to ten pomysł z platformą nie był od niego. Muszę, kurde... Nie pamiętam. Ktoś mi to proponował. Dzięki wielkie za zaproponowanie tego pomysłu, mądry człowieku. Co to kurwa miało być? Ja się pytam, co to miało być? Do jasnej cholery. Ja tu prawie się ze strachu zestrałem. Jakiś wiatr, kurwa. Jasna cholera, moja postać jeszcze oddycha dziwnie. Ja się wystraszyłem jak jasno. Znowu. To wiatr taki? Bez sensu. Wyśpijmy się. I dokończmy nasze pułapki rano. To będzie dobry pomysł. Zasejwujmy. Z. Z. Jeszcze noc. Gorzała. Znów to samo. Z.
Chyba teraz będzie ranek. Okej, chce mi się pić, kurde. Gorzała. <laughs> Mało tej gorzały mi już zostało. Cholera jasna. Zaraz nie będę miał czego pić. Jeszcze jedna. Niech stracę. No, robi się jasno. Myślałem, że tutaj, kurde, już zginę. <laughs> Dobra. Dwa razy muszę spać. Zapamiętam. Dobra. Teraz po jednym drzewku na nasze pułapki. Zapisałem, tak, zapisałem. Jakby co to... Nie mogę skasować? Nie wiem. Jak nie będę mógł skasować, to będzie cienko. Powinni zrobić tak, że budynki, które się już postawiło, można czymś zburzyć. Jakiś młot. Albo, nie wiem, zwykłą siekierą. Że oni o tym nie pomyśleli, a może to mają w przyszłości w planach, bo tak to bez sensu, jakby nie można było tego niszczyć. Postawisz coś źle, wybudujesz przez przypadek i potem, kurde, będziesz przez całą grę cierpiał, że to tak postawiłeś. Ej. Ej. Gdzie to znikło drewno? Cholera jasna. Kurde, anomalie. I tutaj teraz będę musiał jeszcze jedno drzewo ściąć. Dupa jasna tam. Ciągle jak tu jestem, to ciary na plecach mam. Ech. Bardzo ja tego nie lubię. Tych ciar na plecach. Bo wiecie, czuję się tak. Dokładnie tak, jak wiecie, w niektórych horrorach jest. Że idziesz sobie spokojnie, tak powoli się odwracasz, a tam kurwa ci coś zżera. Albo wyskakuje ci na ryj. I po prostu wrzask. Tak się czuję teraz, jakby zaraz miało takie coś się naprawdę wydarzyć. Dobra. Działa. Tylko że jak my tu przechodzimy, też działa. Ale całe szczęście nam nic nie robi, no nie?
No, możemy to nastawiać ładnie, to spoko. A to? Nie wiem, jak to działa. Nie mam zielonego pojęcia, zaraz sprawdzę. Dokończę to rąbać. Dobra. Czemu w tą stronę? Kuźwa, nie! Przerąbane. Ciekawe, jak to będzie działać. Dobra, działa. No. He, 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 działa tak jak chciałem. Uhu! Możemy być spokojni przynajmniej o to, że nikt tam się potajemnie do bazy nie włamie. Podwójne zabezpieczenie nastawię. Trzy śmiertelne pułapki. Uhu. Pięknie. Więc patrzcie. Jestem sobie takim kurde dzikusem nienażartym. Chcę dostać mojego grubego, pięknego, pysznego ciałka. Nie widzę tych tutaj pułapek. Idę sobie. Nagle BUM! Wpadam w pułapkę, wiszę, kurde, zawieszony. Jakimś cudem mam nóż przy sobie. Przecinam się. Spadam tutaj. Taki w pełnym potrzasku już wyszedłem. Jestem troszeczkę, jak to się nazywa? Kurde. Wiem, jak po angielsku jest to dziwo, ale po polsku confused, czyli zdezorientowany. O, to jest to słowo. Jestem zdezorientowany i tak wchodzę tu i tak. Pięknie. Pięknie. To mi tu wyszło. Moje wejście jest chronione. A ja sobie po prostu idę tędy. Ciekawe, czy będę mógł. O tak! Dzikusy tak nie potrafią, a ja potrafię. To będzie genialne. What? Taka skocznia, że szok. Uhu, tylko będę musiał co chwilę nastawiać to, jak nadepnę. Ale warto, warto, warto. Patrzcie, podoba mi się to wejście. Tu taki boom. I skok. Ho, po. I kto mi naskoczy teraz? No właśnie. Kurde, Adam Małysz 2. Haha. I tak chyba nazwę też odcinek. Jeden z tytułów. <laughs> Okej. Dzięki wielkie. Przesyłam jeszcze raz pozdrowienia. Gasior, Gasior Game.
No i dzięki wielkie, że mnie oglądaliście. Troszeczkę, no może nudniejszy odcinek, ale obiecuję, że postaram się w następnym coś zrobić straszniejszego. Może znów zwiedzimy jak jaskinię, poszukamy jaskini, pozwiedzamy las w nocy z latarką. I chyba coś czuję, że nagram z kamerką. Tak jest. The Forest z kamerką. Musicie widzieć mój wyraz twarzy, jak zaczynam kurde wrzeszczeć, albo jak się boję, gdy idę po ciemku w tej grze. Naprawdę już żałuję, że powiedziałem, że wam to obiecałem, bo nie, nie, ja nie chcę. Nie chcę się bać, nie. Nie lubię się bać. Szczególnie w grach. Ale cóż. Zrobię to dla was. Będę, kurde, chodził po ciemku w lesie. Jakby mnie tam brakowało. Jeszcze zjem. I zakończę ten odcinek. Przy okazji uzupełnię sobie patyki. Dobra, znów przedłużam. Przedłużam, przedłużam, przedłużam. Tak, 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 przedłużam. Ho, więcej przedłużania. No. Łoń. Troszeczkę mam batoników już mało, gorzałki mało, wszystkiego mało. Czy pada? Chyba tak. No dobrze, mogę się napić. Okej, jestem na jeden. I tak oto już będę kończył. Dzięki wielkie, że mnie oglądaliście. Do zobaczenia w następnym odcinku z serii The Forest. Trzymajcie się.